No niestety tutaj nie można liczyć chyba na nic więcej jak śmieci plus jakieś tam nowe monety, ale jakieś tam pensy, może jakieś się zdarzy fund, ale nic szczególnego. Tutaj jest coś takiego jakby dwupensówka się pokazuje. 91, 90. Tu jest chyba druga jest moneta, chyba pens. No nie wiem, popróbujemy. Spróbujmy. Głęboko nie ma co, bo to wszystko jest prawdopodobnie jakieś tam tylko tak zwane. A jest dwupensówka. Zgaduj zgadula się udała. Jest dobrze, że nagrane. <laughs> Udało mi się to zrobić. No i jest. Teraz czy jest jedna pensówka? Pytanie. Czy tylko było odbicie jakieś? Sprawdźmy to. Albo też dwupensówka. Ale chyba raczej bym optował za jedną. Chociaż może też jest dwójka. Też bardzo wyraźny sygnał, ale trochę poniżej, jak powiedzieć, stanu dwójki. Może się zdarzyć też coś innego. Ojej. Nie wiem, gdzie się umkło. Jest. Jesteś? Przyklejony jesteś? Przyklejony był. <laughs> To jest pensówka, teraz pokazuje się dopiero. <laughs> Come on.
Nie chcę się za bardzo brudzić. Gdzie jesteś? Jeszcze? Jesteś tu. No, udało mi się dwukrotnie zdać egzamin. Jest jedna pensówka, więc czasami się udaje, nie? Po coś ten komputer jest. Udało mi się zgadnąć. Dwie monety obok siebie, co to jest? To już dobrze.